Witam, witam. Długo nic się tu nie pojawiało, co? Zimowy przestój, wiecie jak to bywa. Jak piździ, to ciężko się cokolwiek robi. Ale za to dużo się planuje. Także wracam do wrzucania na YouTube różnych ciekawych prac i planów Ufoluda. W dzisiejszym materiale chciałbym wam pokazać coś, co już kiedyś przewinęło się u nas na kanale, mianowicie panele fotowoltaiczne na ścianach. W jednym z wcześniejszych filmów wspominałem, że Ufolud znalazł fajne haki do montażu paneli na ścianie. Kupił ich trochę i powiesił całą dużą ścianę właśnie na nich. Ale przy planowaniu kolejnej ściany zaczęliśmy się zastanawiać, jakby tu obciąć koszty. No bo wiecie, panele z Niemiec za grosze mają wisieć na hakach droższych od samego panelu. No bez sensu. I wtedy ktoś wpadł na genialny pomysł. A może by tak zaprojektować własne haki i drukować je na drukarce 3D. Na początku myślałem, no przecież to jest bez sensu, to nie wytrzyma. Ale Ufolud się uparł, że trzeba spróbować i wiecie co? Znowu jebaniec miał rację. Po kilku poprawkach, testach i dodaniu paru smaczków, drukowane haki z ABS-u okazały się identycznie mocne jak metalowe, no i jeszcze tanie jak barszcz. To teraz po krótkim wstępie lecimy z konkretami. Pomysł na te panele wziął się stąd, że Ufolud nie może założyć styropianu na ściany. Czemu? Bo gość, który budował ten dom, stwierdził chyba chuj z budżetem i zbudował ściany tak, że między pustakami max ustawionymi poprzecznie włożył styropian. Gdybyśmy teraz dodali jeszcze od zewnątrz styropian, to cała ściana zaczęłaby się pocić od środka, a potem tylko wilgoć, grzyb i dramat. Więc trzeba było kombinować, czym by tu docieplić dom, żeby ściana nadal oddychała. No i Ufolud wymyślił, no przecież panele PV są za prawie fryte. I teraz się ktoś zapyta, dlaczego panele PV, a nie coś innego. Po pierwsze, panele PV są niezłym izolatorem. Mamy tutaj szkło, ogniwa, a za nimi dużą poduszkę powietrzną. Po drugie, panele wymaziane mazidłem rozpraszają ciepło za panelem, czyli w ścianę, więc tak naprawdę nagrzewają ściany. Po trzecie, generują prąd, który możemy wykorzystać na przykład do grzejników. O grzejnikach będzie osobny materiał, bo Ufolud właśnie nad nimi pracuje. Po czwarte, tam gdzie nie będzie paneli, wrzucimy wełnę elewacyjną, więc całość i tak będzie dobrze zaizolowana i będzie mogła oddychać. Po piąte i najważniejsze, wszystko to będzie tanie, a to w dzisiejszych czasach argument nie do przebicia. A do czego w ogóle będą wykorzystywane te panele? Ufolud ma na to konkretny plan. Większość z nich będzie zasilać proste, własnoręcznie robione grzejniki. Za każdą sekcją paneli są już przygotowane dwa otwory na kable. A zaraz za ścianą znajduje się grzejnik zrobiony ze zwykłych płytek ceramicznych i włókna węglowego. Proste, tanie, działa i daje ciepło tam, gdzie trzeba, czyli w środku. A jakby ktoś nie potrzebował grzejnika, to zawsze może wykorzystać te panele do czegoś innego, na przykład zrobić sobie sztuczne słońce. Trochę światła, trochę ciepła i wszystko z prostej instalacji. Bo kto powiedział, że prąd z paneli musi lecieć tylko do gniazdka? Jeśli już wiadomo po co, dlaczego i na co, no to lecimy dalej. Jak przygotować panele do zawieszenia? Prosta sprawa, wiele razy o tym gadaliśmy, mazidło to podstawa. Jeśli ktoś nie widział naszego filmu o mazidle, to warto nadrobić, gdzieś tutaj może wleci link. No dobra, teraz czas na haki. My już przeszliśmy całą tą wyboistą drogę i mamy gotowy projekt. Wygląda to mniej więcej tak.
No to teraz trochę o samych hakach. Dzielimy je na dwa typy. Rozpoczynające i kończące, czyli połówki, oraz łączące, czyli pełne haki, które trzymają dwa panele jednocześnie. Pierwsze zrobiliśmy model całych haków, bo metalowe wyglądały właśnie tak jak one. I działały, ale szybko się okazało, że nie zawsze to jest najlepsze rozwiązanie. Przy montażu pierwszego rzędu paneli, zwłaszcza na początku i na końcu ściany, wystarczą połówki, bo górne zawiasy i tak nie trzymają żadnego innego panelu, więc po co marnować materiał i czas. Dlatego zaprojektowaliśmy też połówki haków, które idealnie sprawdzają się właśnie przy rozpoczęciu i zakończeniu ściany. Między panelami, jak się można domyślić, używamy pełnych haków, bo jeden hak łapie dwa panele. Proste, proste. W tym wszystkim nie ma żadnej filozofii, ale trzeba było w to włożyć trochę czasu i chęci. A ode mnie taka rada. Warto dobrze rozmierzyć sobie całość na ścianie już na początku, rozrysować ołóweczkiem, nakreślić, zrobić jakiś mikroszkic, bo jak źle ustawicie pierwszy rząd, to potem tylko nerwy i kombinacje. Jeśli chodzi o sam projekt haka, był przerabiany wielokrotnie. Na początku nie był po prostu tak wytrzymały, jakbyśmy chcieli. Najważniejszą zmianą do wytrzymałości było dodanie otworów na śruby 25 mm, żeby w razie czego utrzymały cały panel, a tak to dodają po prostu wytrzymałość całej konstrukcji. Śrubki kosztują grosze, a zdecydowanie poprawiają stabilność i nie trzeba się martwić, że hak chociażby się urwie. Dodatkowo w samym środku haka zrobiliśmy większą dziurę, która pozwala na minimalną regulację przy dokręcaniu. Jak ktoś delikatnie się pomyli z poziomem lub odległością, to hak i tak da się dobrze ustawić. Kształt haka nie jest przypadkowy. Został tak zaprojektowany, żeby po pierwsze oszczędzić materiał i oszczędzić trochę czasu przy wydruku, a jednocześnie żeby panel ładnie wyglądał i wskakiwał na swoje miejsce. W pierwszych wersjach tych haków prędzej hak się łamał, niżeli panel dało się w niego wcisnąć. Teraz przykręcasz hak, przykładasz panel, no i siedzi jak trzeba. Po zamontowaniu pierwszej całej ściany paneli na hakach z ABS-u, Ufolud stwierdził, że są ładniejsze niż metalowe, no ale jak coś działa, to wiadomo, można to jeszcze poprawić. No i wpadł na pomysł, że można rozwiercić śrubę od kołka, nagwintować ją i dorobić do haków zaślepki. Więc tak powstają właśnie zaślepki. Dzielimy je na zaślepki do pełnych haków i zaślepki do połówek. Do pełnych haków dlatego, że tak samo górna zaślepka trzyma po prostu dwa panele, a w połówce musi trzymać tylko jeden panel. Same zaślepki spełniają też kilka funkcji. Po pierwsze, ładnie wyglądają. Po drugie, zakrywają śrubę i sam hak, chroniąc je przed słońcem. Po trzecie, dociskają panel do ściany i haka, co dodatkowo usztywnia całość. Panel nie ma luzu, nie lata, a cała konstrukcja zyskuje na wytrzymałości. Jeszcze jeden z ważnych tematów. Materiał. Trochę się zastanawialiśmy, z czego te haki właściwie drukować. Po różnych próbach i analizach padło na ABS. Głównie ze względu na dobrą wytrzymałość mechaniczną i niską cenę. Materiał daje radę. Nie pęka, dobrze znosi obciążenie, łatwo się go drukuje w większej ilości. Ale oczywiście nic nie jest idealne. ABS nie lubi słońca. Pod wpływem promieni UV z czasem może się odkształcać albo kruszyć. Dlatego na początku testowaliśmy haki bez zaślepek, żeby zobaczyć, jak sobie poradzą na ścianie w warunkach zewnętrznych.
I wiecie co? Na razie działają super. Wiszą, trzymają, przeszły kilka wichur, gradobić, deszczy. Żadnych oznak zmęczenia materiału. Mimo to, żeby nie ryzykować w przyszłości, zaślepki drukujemy już z materiału odpornego na UV. Tak, żeby całość wyglądała dobrze i nie sparciała po jednym sezonie na słońcu. Haki drukujemy na krowie, czyli naszej gigantycznej drukarce 3D. O niej też jest osobny film, więc do niego zapraszam. Wchodzi do niej około 140 połówek albo 70 całych haków. Natomiast zaślepki do haków drukujemy na małej prusie, głównie z powodów estetycznych. Prusa robi to ładniej, a skoro prąd mamy za darmo, to niech też się na coś przyda dziewczyna. Co do ustawień drukarki, nie podam wam konkretów, bo raczej nikt nie ma identycznego smoka. Jedynie mogę wspomnieć, że ta krowa ma dyszę 1,5 mm oraz wypełnienie haka to jakieś 70%. A jeden hak zjada około 30 gram filamentu. I teraz ciekawostka. W dużej drukarce była zamontowana dysza 0,8 mm, ale drukowała za wolno, więc ufolud ją rozwiercił na 1,5 mm. I teraz uwaga, fizycznie jest to dysza 1,5 mm, ale w programie ustawiona jest na 1 mm. Czemu? Bo wtedy drukarka zalewa wydruk szerszą warstwą i wychodzi naprawdę solidna konstrukcja. Podsumowując, żeby uzyskać szybszy wydruk i solidną konstrukcję, trzeba po prostu powiększyć dyszę i zmniejszyć ją w slicerze. Wtedy można zmniejszyć procent wypełnienia i uzyskujemy szybszy wydruk. Jeśli ktoś z Was walczy z odklejającym się wydrukiem, to mam dla Was szczerą polecajkę. Hegron. To takie cudeńko w sprayu do włosów, ale działa lepiej niż niejeden specjalistyczny klej do druku 3D. Wystarczy lekko psiknąć stół i serio, wydruk potem trzeba zdejmować dłutkiem i młotkiem. Bez żartów. Przy tej naszej wielkiej drukarce nie obeszłoby się bez czegoś takiego. Jak drukujesz naprawdę duży model, to nawet minimalne odrywanie od stołu potrafi rozwalić cały wydruk. A tutaj możecie zobaczyć, co się stało ze starym stołem, lustrem tej drukarki. No odkleić to na pewno się nie odkleiło. Ot taki trik. Mamy więc haki, mamy panele, więc czas na montaż. Na jeden panel przypada u nas średnio 5 haków. 2 u góry, 2 u dołu, no i jeden na środku. To się sprawdza i dobrze trzyma, ale oczywiście niech każdy dostosuje to do swojej ściany, warunków i w ogóle miejsca, w którym będą panele. Pewnie ktoś powie, ufolud jest jebnięty, panele na ścianach, przecież tam jest mniej słońca. Trochę racji by z tym było, bo ufolud jest jebnięty. Gdyby nie ale. Po pierwsze, na dachu już nie ma miejsca. Po drugie, to i tak dobra izolacja i do tego produkuje prąd. Po trzecie, w zimie jak spadnie śnieg, to panele na ścianach dają więcej prądu, bo śnieg odbija słońce. Na dachu panele może na przykład ten śnieg przysypać, a na ścianach ściany raczej śnieg nie zakryje, więc prąd będzie cały czas. Na ten moment haki drukowane są z ABS-u. Dają radę. Wiszą już jakiś czas, przeszły kilka wichur i wszystko się trzyma. Testy trwają. Jeśli wszystko się sprawdzi i będzie grało w 200%, to robimy formę do wtryskarki i lecimy z masową produkcją, bo szkoda czasu na drukowanie każdej sztuki. I to tyle, jeśli chodzi o konstrukcję i testy. Działa? Działa. Jak przetestujemy wszystko do końca w 200%, to może i formę na wtryskarki ogarniemy, żeby lecieć już z tym hurtem i nie tracić czasu na drukowanie każdego haka z osobna.
I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym.